Hej, dzień dobry przyjaciele w części czwartej Separate Ways. Kuźwa, nie grałem tydzień czasu w tą grę i zapomniałem, co się czym robiło. Co mamy w ogóle? S R M jeden dziewięć zero trzy, okej. A, to, to taka snajperka niby. T M P, pistolet, Blacktail. A, i kupiliśmy shotguna, zapomniałem. Który ma tylko kuźwa trzy naboje. Ale dobra. Eee... Gdzie mam iść? Trzy skarby. Dobra, idziemy. Jakieś leczałki mam. Szpreje, szpreja. Tu trzy magazynki mamy, dobra. Uźwa, jaka wielka czaszka. To czasem nie z tego? El Gigante?
Sadler, the leader of the cult.
Osmund zresztą. No, nie grałem w tą grę tydzień czasu, bo mnie ściągnęła, kurczę, inna gra, Steel Rising. Niedawno dodali na P S Plusie i kurde, tak byłem pozytywnie zaskoczony tą grą, że cały czas nią nawalałem. Znaczy nawalałem, grałem. No i coś czuję, że będzie grubo, że będzie jakaś walka z bossem czy czymś. Bo dają mi za dużo rzeczy. No, jeszcze jest checkpoint. Ekstra. No dobra, <clears throat> zobaczymy. No, dobrze myślałem. El, El Gigante chyba. Czy nie? A nie, ten tureń. Jak się nazywa? Brat Verdugo.
Won't let you easily, huh?
Kuźwa. Paring. A. Oho. Pieprzony się teleportuje. No przecież miałem pary. Kurde, dobra. Używam, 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 używam spraya. I biorę ten P, pierdzielę. Ale najpierw przeładuję pistolet. Chodź tu, ciulu. Zdecydujcie, kółko czy kurczę. O! Maluj go. Ciula. To znowu się rozmnoży? Czy nie? O! Kurde, znowu się rozmnoży, mówiłem, mówiłem.
Meluj go. Kurde, życie mam. I zaraz kurde zginę. Dobra, szukamy czegoś. Bo pierdzielę. Mam życie czy nie? Dupa, nie? Mam! A nie, nie mam żółty zielonej.
The fog. It's getting thicker.
Co w związku z tym? Ty no zginę zaraz. Fuck. Chyba zginąłem. Chyba tak. Kurde. Szlak. O fuck. Pff. Kurde, trudna ten, ten D L C jest. Zaprawdę jest trudny. Dobra, skipujemy.
Won't let me go so easily, huh?
Dobra. Przeładuj. Meluj go. Dobra. Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Gdzie moje zaufane T M P? Kurde, dwóch chyba jest. A nie, tak. Meluj go. Dobra, teraz jakoś lepiej idzie troszeczkę. O fuck. No. O. O fuck. Mogę coś stworzyć? Nie mam żyć. I pad mi wariuje. No patrz, nie dają mi tego.
It's getting thicker.
Meluj go. Meluj go, meluj, meluj, meluj. O, o. Pierdziele, nie? Nie to. Ej, no bez jaj, stary.
Ty znowu zginę bez jaj, nie? No. Ty no stary, no bez jaj, to jest normalny poziom trudności, a tego nie mogę przejść? Kurde. Mogę coś stworzyć w ogóle? Hmm. Ale dupa, no. Dobra, trzecie podejście.
Won't let me go so easily, huh?
Czy co, ja tego flesza zostawię? Miałem nóż. Nie wiem. Czy ja mogę normalne ataki parować, czy nie? Ty no, nie czaję tego. A tu są szybeczki, nie widziałem. A po cholernie naboje, dajcie mi ten, apteczkę. To mogę iść w ogóle? Nie mogę. Dobra, spray. Shotgun. Biorę go. Nie wiem, który jest prawdziwy, a który nie. O fuck! Czekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, teraz używamy tego. Ciula.
Fog. It's getting thicker.
Ajajaj. Było. R dwa. Co, koniec? Co jest?
Kurde, trudny był, ja pierdzielę. Na normalnym poziomie trudności. Albo trudno, albo ja grałem do bani. Ale dobra. Tak czy siak pokonaliśmy go.
What is wrong with me?
Pewnie cię zarazili, znając życie.
Okay. Now for the village chief's house. Oh, burning flesh. I thought I left that life behind.
Dobra, najpierw przeszukamy domostwa. Uff. Flash, dziękuję. Domostwa, jak powiedziałem. Szafir. Szafir. Teraz mi dają kuźwa roślinkę, gdy nie mam żyć. Znaczy, gdy ten. Gdy skończyliśmy walkę z bossem. Dziękuję wam bardzo. Dobra. <clears throat> Przeładuj. A, tu większość drugie, drugie jest ten, zablokowana. Dobra, gdzie mogę iść? Hmm, tam są jeszcze dwa skarby, tam jest trzeci. Nie, nie. Pozwiedzamy wszystko, pierdzielę. Bo tu widzę się nie pier... nie ten. Nie bawią ze mną. Przede wszystkim muszę zwiększyć, kurczę, ten magazynek do shotguna. Gdyż trzy naboje to stanowczo za mało. Tym bardziej, że jak ktoś ma takiego zeza jak ja. Nie potrafi do kogoś trafić z pięciu metrów. Czy tam z metra. <clears throat> Dobra, gdzie są skarby? Tutaj koło mnie gdzieś. Tu? Nie. Skarby. O! Ui. Gdzieś tu jest skarb. Hmm. Na dole. Ale nie tu. Skarbie. Skarbie. Gdzie jest skarb? A, chyba tu. Hello. O! Kluczyk. Gold bangle, no proszę.
Rotten.
Zupa zgniła. Smacznego.
Dobra, trochę odzyskaliśmy naboi. Kura! A one jajka znoszą. Dawaj jajo. Nie, to kogut. E, jeszcze jeden skarb. Znaczy dwa skarby. Fajnie zrobili tego bossa. Tylko denerwująca jest ta jego umiejętność, że się ten klonuje. Jest trochę kuźwa irytujące. O! Butelka z perfumami. W sam raz dla Ady. Dobra, co jeszcze? A, jeszcze tylko skoczy-, skoczymy na górę zobaczyć. Bo tu coś może być. Może czy nie może? O, skrzynek. Skrzynek, pieniążki. Drzewo. Tam nie ma nic. Tu nie mogę iść, tu zablokowane. Dobra. Już możemy chyba stąd wybijać. Że tak, o! Zaraz mi się, kurde, miejsce, miejsce skończy. Dobra, gdzie muszę iść? Eee, tam, w lewo. Może jeszcze zahaczymy o wieżę. Albo nie. O! Roślinka. Czekaj, muszę iść tutaj, do tego domu. A, tam muszę iść, dobra. Porąbało mi się. A, czyli tu, tu i tu. Pieniążki, pieniążki, pieniążki. Może się wrócimy do tego, do Merchanta? Ty, ale tędy nie przejdę. O. Zostawiłem gunpowdera tam, widziałem na mapie. Gdzie? O, tu. Dobra. Pozbieraliśmy, co mieliśmy pozbierać, pokonaliśmy bossa. Może zasejwujemy. I odwiedzę Merchanta. Co mam? U, stary, no mogę zmiksować rzeczy. Craft. Craft, craft, craft. Czekaj. Craft. Tak jest. Jedno uży... A nie, nie używamy nic. Mm, dobra. Czy mogę zwiększyć limit amunicji, panie kolego?
Got a selection of good things on sale.
Jest, mogę.
We're starting to get an idea of pleasant travel.
Dobra, gitara.
Zawsze dwa więcej, kurczę. A nie, jeden więcej. O, zawsze coś. Dobra, sejwujemy i kończymy część czwartą. Separate Ways. Kurde, ta gra się nie pierdzieli, nie? No nic, dziękuję za oglądanie części czwartej. Praktycznie tylko zabiłem bossa. I tyle. No nic, dziękuję jeszcze raz i na razie.
Your eye.